Siemaneczko, jestem Gamingowy i witam także w Farming Simulator dziewiętnaście na sprawdzaniu map. Dzisiaj sprawdzamy mapkę Kurki. <clears throat> Mapka Kurki. Yy, jak widzicie, na samym początku, jeśli wejdziemy na mapkę, czy do mapki, yy, to jesteśmy właśnie przy przystanku autobusowym. Jest autobusik elegancko. Jest kobieta dość wysoka, ale nie o to chodzi. Ruch uliczny, <clears throat> jakiś spis, tartak, P P S M, S C pięć, jakiś skup, farma pierwsza, skup zwierząt, magazyn, sklep, mleczarnia, farma, droga magazownia, S B M, czyli kolejny pewnie skup. Yy, lubię zobaczyć na początku, jakie są tu pola i jakie tu są mapy, yy, prawy i tak dalej. Mapa, jak widzicie, yy, posiada siedemdziesiąt pól. Yy, niestety <clears throat> żadnych tutaj dodatkowych upraw nie ma. <clears throat> Mapa nie jest żadnym odwzorowaniem, nic. Stworzona tak, jak autor powiedział, to jest, nie ma nic wspólnego właśnie ani klimatycznie z farmingiem podobno dziewiętnastką, ani tym bardziej z mm, żadnym odwzorowaniem terenów. Wypadek widać już tu jest. Ja sobie to załączę sobie trochę speeda. Oczywiście, żeby to było sprawniej biegać. Tereny widać płaskie. Mm, czy płaskie, prostokątne pola. To chciałem powiedzieć. Ale dość fajnie zrobione. Yy, pola. Tekstury nie wiem, czy są obrane takie, czy to jest tu przeze mnie. Nie wiem yy, dokładnie. Mi się połacie fajne dość. Największe pole na mapie chciałem zobaczyć, yy, które ma trzy hektary. O, powiem wam, że połociowo ładnie to wygląda. Chociaż nie, trzy siedemdziesiąt. U, u, u. Konkret landziki mm, cenowo i powierzchniowo. Zobaczmy mniej więcej, jak u nas to wygląda. piętnaście piętnaście tysięcy za land czterdzieści pięć, który mamy na początku samym. Jest w powierzchni pięćdziesiąt trzydzieści dziewięć arów, później pięćdziesiąt dziewięć, tak powiem wam ogólnikowo landy cenowo są naprawdę luks.
Eee, tak, chciałbym zobaczyć ogólnie, bo prawdopodobnie gdzieś jest właśnie gospodarka pierwsza. Mm. Maszyny podstawowe, bizonek, gruberek, przyczepa, yy, warta, do bizona, siewacz kuna, silos. W silosie jeszcze ogólnie coś jest? Yy, jest. Jest w silosie wszystko. Yy, to jest zajebiście. Widać, że nie ma skupu jajek. Ile mamy tu skupów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zobaczmy teraz, gdzie skupy. Co do czego jest. Yy, o, ogólnie widać oddzielny skup na rzepak, słonecznik, soję. Czegoś jeszcze tak nie było. Zobaczmy to po prostu na łatwym poziomie, byśmy widzieli, jakie mamy tutaj rozeznanie <clears throat> mniej więcej cenowo. Yy, ma trzysta rzepak, yy, dwa trzysta także słonecznik, soja dwa sześćset, nie, trzy tysiące, przepraszam. tysiąc sześćset, tysiąc trzysta pszenica, jęczmień tysiąc dwieście, owiec tysiąc siedemset i rośnie. Brak skupu ziemniaków i buraków, bawełna, mleko pół tysiąca, wełna, no powiem tak, pod względem, że braków ziemniaków nie było, trochę słabo. Bardzo słabo. Słoma. Takie podstawowe rzeczy jeszcze tam jakoś w miarę są, ale <laughs> no buraków ziemniaków jednak tu nie, po, nie porobimy. Dobra, ja byśmy chcieli mm, mm, jeszcze bym tutaj zaprezentować yy, silosik, bin, powinien być bin, a jest bon, wiadomo. Yy, czy są tutaj drzwi otwierane? Jak najbardziej są. Yy, czy coś jeszcze mam dodatkowego tutaj w garażach? Siewnik, Amazonkę. Dalej. Dalej, dalej, do minuta. Mhm. Pusto. I to jest pierwsza podobna gospodarka. Jest podobno gdzieś druga gospodarka. <clears throat> Ale gdzie ona by tu mogła się znajdować? Dobra, nam przy może polecimy jeszcze sobie jeszcze tu mniej więcej. <clears throat> Kurna, chyba mam. Yy, ciężko gadać. Yy, na skup. Tartak. Lecimy sobie na tartak. Mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda. No tartak. Yy, widać oryginalny chyba, jeśli się nie mylę. Yy, skup na wiórę oczywiście. No, dość tak fajnie porobiony, można sobie to elegancko szwedlić drzewo, jeśli byśmy tu mieli. Yy.
Ja bym ogólnie chciał zobaczyć, jak to wygląda właśnie klimat pól mm, i jak to wygląda z dojazdami na pola. Ogólnie rzecz biorąc, yy, tak, tak, patrzcie, widzicie, gospodarka jest. Yy, fajne takie prosto, prostokątne pola. Znaczy, wiecie, wiadomo, wszystko według gustu. Yy, stogi na polach. To jest zajebista sprawa. Yy, słupów pełno. No powiem wam, fajna, fajna mapka. Się zapowiada. Eee, tak, tutaj mieliśmy jeden skup, znaczy to tak był. Tu mamy drugi skup. Tak jakby macie jakiegoś Zenika, Heńka i tak dalej. Eee, stacja wapnowania. Ja bym chciał, przepraszam, B, B, E, S B M. To jest skup S B M. Dojazd prościutki jak strzała. Powiem tak, no dużymi zestawami raczej tu się nie zmieścicie. Tutaj nie ma nawet takiej możliwości. No ale to musi być właśnie takie klimatyczne. Fajnie, stacja zawapnowania jest. Mm, na plus. Fajnie oznaczone, ma na czerwono. Te punkty pokazowe. Yy, tutaj co jest? Zabali. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chyba czekajcie sekundkę, ja sobie może podnoszę troszeczkę tutaj gierkę, bo boję się, żeby tylko coś tam było słychać. Mm, dobra, teraz jest następny skup. Yy, no, droga też nie jest jakaś tutaj wygórowana. Prosta strzała, biogazownia tutaj jest. No, biogazownia fajnym takim, znaczy powiem tak, włączona życie. Yy, podzewiałe trochę tutaj. Jeden silos. Dość duży silos. To na Polskę standardy w sumie. Jeśli mogę, tak można nazwać tą y, mapkę. Mm. Też taka jasna ma. Ładna masa sobie tu stoi. No, ale po łacie. Podnosik. Yy, po łacie naprawdę fajnie to wygląda. Yy, jesteśmy teraz na polu osiem. Czyli dwa dwadzieścia dwa ma. No i powiem wam tak szczerze, powierzchniowo to on aż takiej rewelacji tutaj tu nie ma jakiejś. Nie widać. Bynajmniej. Dobra. Byliśmy na B S M. Yy, teraz byśmy polecieli. Tak był tak, tak to był tu. Yy, biogazownia. Stacja wapnowania. To jest plus. No i teraz byśmy musieli jechać, lecieć yy, asfaltem prosto.
Jak to wygląda względem teraz? Yy, budynki statyczne. Fajne, chociaż ruch drogowy jest. Boisko jest. U, panie, boisko jest. Yy, tak, boisko jest. Tutaj byśmy musieli teraz zobaczyć, co tu dalej jest. Maszyny. Yy, kopiowanie maszyn. Widać. Kopiowanie maszyn. Tam ustawienie, sprzedaż. Mm, dobra, tu gdzieś jeszcze był handlarz. Eee, ale handlarz to jest zajebisty. <clears throat> Handlarz jest zajebisty. Przede wszystkim blisko do gospy. Daleko nie trzeba je chodzić i iść. Eee, tu jeszcze jest dodatkowy skup. Czy to jest magazyn? W magazynie? Aha. W magazynie wszystko się sprzedaje? Tak, wszystko się można sprzedawać. Fajnie, fajnie, fajnie. Yy, no powiem, fajna mapka. Że mamy właśnie dodatkowy upraw. Coś innego, nie tak jakoś wzorowanie, tylko tak powiedzmy zrobione z głowy. Fajnie to zrobione jest. Mapka. Dobra, to tu jeszcze dalej można lecieć. Jest tu dalej jakiś dalszy skup. Jest. Lecimy sobie. No mapka nie jest jakaś duża. Powiem wam szczerze. I tutaj tak, mamy skup. O kurwa, teraz to jest skup P, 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 S M. Później. Kurwa, teraz przeskocz jakoś tutaj między nimi strych. Czy tutaj by co było? Stacja wapnowania. Strych. Mietek. Tutaj jest co? Kurwa, no to, że się zakleszczyłem. Zakleszczyłem się, kurwa, co jest? Tutaj, tutaj mi następne. To jest tutaj ten skup. A syp. Tutaj by był co? Ten P P S M. Powiem wam ogólnie, nie jest, nie jest tragicznie. Fajne połacie, trawa, a to jest owiec, przepraszam.
Bawełna. Bawełna na takiej mapie. Moim zdaniem tak zbytnio klimatu tutaj nie ma. Mm. Ale co? Kamień jest, zajebisty. O kurwa, ale potężny kamień. Gdzie? No żywotny tu zostanie. Tego nie usuniesz, panie. Yy, dobra, zobaczymy, czy tam za... Aha, czyli koniec tu mapki jest. Yy. No. Mapka na małe i nawet te większe maszynki takie. Jak tutaj jesteśmy na tym połaciu. To jesteśmy na tym mecz na hektarze sześćdziesiąt, znaczy sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt jeden. No to powiem wam, że szczerze nie jest tak źle. Mm. Tu jest jeszcze dobrze, bo ten lasek tutaj jest wszędzie. Zaraz taki czternaście, ale trzydzieści jeden hektarów. <clears throat> I powiem, no jeśli milion trzysta tysięcy trzeba dać. No powiem wam tutaj uzbierać taką kwotę. No to mnie ograniczyło z cudem. Mm. Ale dobra, myślę, że w dzisiejszym, takiej dzisiejszej prezentacji byłoby na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Cześć.